Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na film, właściwie na nową serię filmów na tym kanale, a będzie to projekt zero makijażowy. Czemu tylko makijażowy? Dlatego, że y, pielęgnacyjny u mnie nie, nie miałby racji bytu, ponieważ ja jak y, biorę na przykład balsam, to biorę jeden, od, od początku go używam do końca i biorę wtedy następny. Nie mam tak, że mam kilka balsamów naraz, czy nie wiem, kilka kremów do twarzy. Mam jeden na dzień, jeden na noc. Zużyję, biorę następne. Z makijażem, no to u mnie jest właśnie tak różnie, bo mm, używam dużo rzeczy, yy, że tak powiem, naraz. Yy, nie mam tak, że tak jak w pielęgnacji. I dlatego stwierdziłam, że wprowadzę taki projekt zero makijażowy. Wybrałam dziesięć produktów. Może jeszcze powiem tak, na czym polega projekt zero. Projekt zero to jest po prostu... Mm, wybrałam sobie kilka produktów makijażowych, na których bym się chciała skupić, żeby je zużyć do końca. Także wybrałam sobie dziesięć takich różnych produktów. Tutaj mam w pojemniczku. U mnie będzie to wyglądać tak, że ja je będę ważyć. Mam taką wagę kieszonkową. Kupiłam sobie ją specjalnie do tego projektu. Także y, wszystkie te produkty, które się da zważyć, a tutaj akurat się dało zważyć, y, zważyłam i zapisałam je sobie w tym moim takim notesiku różowym. Y, kupiłam go w Actionie, był w holu zakupowym. Jak nie widzieliście, to tutaj gdzieś Wam y, karta taka wyjedzie z tym holem zakupowym. No i ten tak notes sobie leżał, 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 no i w końcu znalazłam na niego przeznaczenie. <clears throat> Także tutaj będę zapisywać i będę robiła update'y projektu zero co miesiąc. Każdego dnia piętnastego każdego miesiąca będzie wrzucony filmik z update'em tego projektu zero, czyli jak po prostu idzie mi zużywanie tych produktów, które Wam tutaj zaraz pokażę. <clears throat> I tak, na początek będzie podkład z Oriflame One Color Light Porcelain odcień trzydzieści mililitrów. Ten podkład no był tani, ale no nie, Nie jest zbyt fajny, <clears throat> ale muszę go zużyć. Mam jeszcze chyba dwa inne odcienie, jeśli się nie mylę, nie jestem pewna. Jeden na pewno. I wzięłam teraz na okres zimowy Light Porcelain, ale on mimo wszystko jest leciutko za ciemny. Także nie wiem, jak tamte kolory będą, no ale jego waga wyjściowa, początkowa to jest dwadzieścia dziewięć przecinek osiemdziesiąt gramów. Także trochę już go używałam, więc to nie jest nowy. Dalej mam tutaj mgiełkę utrwalającą makijaż z The One Makeup Pro Face Mist, czterdzieści pięć mililitrów. Ta mgiełka jest z Oriflame'u <clears throat> i jej waga wyjściowa to jest czterdzieści dwa przecinek osiemdziesiąt gramów. Też już trochę ją, wydaje mi się, że chyba już tyle mi zostało. No ale chciałam ją zużyć, dlatego ją wprowadziłam do projektu. Dalej mam bazę pod makijaż, też z Oriflame'u, z Giordani Gold <clears throat> Elixir Primer. Nie wiem, czy to będzie widać. On ma takie drobiny trochę. Ale te drobinki, jak się je nałoży na twarz, nie widać ich. Yy, więc to jest taki rozświetlający, ale po nałożeniu podkładu no nie widać tego rozświetlenia, także no fajna baza, lubię ją. Jak widać, już trochę ją zużyłam, jeszcze mi trochę zostało. I waga wyjściowa to jest dziewięćdziesiąt trzy przecinek czterdzieści jeden grama. Ponieważ to jest szklane opakowanie, dlatego też waga taka większa jest. Dalej mam szminkę z Avon True Rose Cream, odcień. Taka szminka z Avonu. Tyle jej jest. Ładny kolor, taki no jak dla mnie codzienny. Trochę już jej zużyłam i jej waga wyjściowa to jest jedenaście przecinek trzydzieści osiem grama. Dalej mam podwójną kredkę z Oriflame'u. Z jednej strony jest taki rozświetlacz, który ja używam pod łuk brwiowy, a z drugiej strony jest po prostu kredka do brwi. Taki ciemny brąz kolor. Obecnie mam teraz właśnie.
Taka podwójna kredka. Długo już ją mam. Mam na zapasie jeszcze jedną chyba taką, czy dwie, nie wiem. Bardzo fajna kredka, lubię ją. I chciałabym już ją zużyć. Podwójna kredka, jej waga wyjściowa to jest cztery przecinek siedemdziesiąt dziewięć gramów. Także taka kredka, ona jest do strugania, nie jest wykręcana. Także no to jest taki trochę dla mnie minus, bo ja wolę automatyczne kredki. <clears throat> Dalej mam sypki puder Joe Divine Fruity Bloom. To była taka kiedyś kolekcja w Lidlu i ja skusiłam się, jak już właściwie ta kolekcja była na wyprzedaży. Bardzo tani był ten puder. W ogóle to w ogóle, <laughs> w ogóle, w ogóle. W ogóle to jest mój pierwszy puder sypki, jaki kupiłam i jaki użyłam. Trochę jeszcze go mam. Jego waga tutaj jest pięć i pół grama. Bardzo fajny puder. On jeszcze tak ładnie pachnie, tak owocowo właśnie. Taki kolorek, o. Jeszcze trochę mi tutaj zostało. Ja to sitko z niego wyjęłam i po prostu pędzelek maczam, obtrzepuję i dopiero na twarz. Ja tych sitek nie lubię, nie lubię się bawić w przesypywanie, w wieczko i dopiero używanie. Po prostu wyjęłam to sitko, wkładam, otrzepuję i nakładam na twarz. I tak mi się najlepiej to używa. Jego waga wyjściowa to jest dwadzieścia pięć przecinek osiemdziesiąt pięć grama. No ale zobaczymy, jak to pójdzie z tym zużywaniem. Dalej mam <clears throat> puder matujący z Essence All About Matte Fixing Compact Powder osiem gramów. To jest taki zwykły biały puder prasowany. Jest to matujący, ja go używam na strefę T i y, sprawdza mi się do tego idealnie. Nie wyświeca mi się właśnie tak twarz w tym miejscu, bo tutaj najbardziej mi się wyświeca. Y, ja go kupiłam całkiem niedawno. Mm, tutaj Wam wyjedzie taka karta z zakupem, zakupami właśnie tego pudru. Był niedrogi, chciałam właśnie przetestować, żeby coś na strefę T użyć i zobaczyć, czy będzie mi się to sprawdzać. Sprawdza mi się do tego idealnie, także będę go używać. I jego waga wyjściowa to jest czterdzieści siedem przecinek dwanaście gramów. Zobaczymy, jak długo go będę używać, bo w sumie go zaczęłam używać, jak go zamówiłam, przyszła mi paczka, to praktycznie od razu zaczęłam go używać. Jest delikatne zużycie już.
Dalej mam bronzer w kompakcie z Joe Devine Fruity Bloom, tej samej serii co puder sypki. Wzięłam właśnie też na wyprzedaży, był ten bronzer i chyba rozświetlacz też jeszcze mam, ale jeszcze go nie używam. Ten bronzer jest taki, trochę się bałam tego odcienia, nie wiem, w ogóle to też mój pierwszy bronzer, bo do tej pory nie używałam takich y, rzeczy do konturowania twarzy, ale kupi-, kupiłam, skusiłam się i zaczęłam używać i no jest już takie użycie, wgłębienie, ale przede wszystkim ten bronzer pachnie tak czekoladowo. Bardzo ładnie pachnie. To też mnie skusiło. Niby tu nie pisze, że on jest y, zapachowy. To jest prasowany bronzer do twarzy o aksamitnej konsystencji. Znakomicie stapia się ze skórą, gwarantuje perfekcyjne wykonanie makijażu. Nadaje się również do konturowania twarzy. Także ja używam do konturowania twarzy. No dzisiaj akurat go nie mam na twarzy. Bardzo fajny, nie robi plam. Lubię go. I jego waga wyjściowa jest to trzydzieści cztery gramy. Zobaczymy, ile mi się zejdzie. No trochę już go używam i widać już to zużycie. Zobaczymy jak dalej. Dalej mam przedostatnia rzecz. Jest to rozświetlacz z Daisy Bell. To była jakaś tam kolekcja wiosenna, ale nie wiem, czy to było z zeszłego roku, czy jeszcze wcześniej. Nie pamiętam. Kupiłam kiedyś w Biedronce rozświetlacz. To też jest mój drugi rozświetlacz. I jest to zero jeden Bloom Boom. Tak się nazywa. Bardzo fajny rozświetlacz. Widać, już mam spore zużycie. I chciałabym go właśnie już zużyć do końca. Daje takie fajne rozświetlenie. Nie wiem, czy to widać. Lubię go. Także jego waga wyjściowa jest czterdzieści dwa przecinek trzydzieści osiem grama. Także zobaczymy, ile się jeszcze zejdzie. I ostatnia rzecz z projektu Zero makijażowego jest to kredka żelowa z Avonu w odcieniu Nude. Jest to kredka mm, strugana.
I ja ją używam na linię wodną. I jej waga to jest pięć przecinek dwadzieścia sześć grama. Także no, dużo, niedużo, ale ile potrzebujemy na linię wodną. I nie używam też jej codziennie, także zobaczymy, ile mi się zejdzie z, z użyciem tej kredki. Także tak się przedstawia mój projekt zero makijażowy. Zobaczymy, jak to będzie nam szło ze zużywaniem. Jak mówiłam, co miesiąc, każdego miesiąca piętnastego będę wstawiała film z update'em projektu zero i będziemy widzieć, jak idzie mi zużywanie tych produktów. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wy też robicie takie sobie projekty zero, czy używacie jak leci. Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, a sporo osób ogląda mnie i nie subskrybuje, to nic Was to nie kosztuje. Subskrybujcie kanał, na dole jest przycisk subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, jakie wrzucam. Was to nic nie kosztuje, a sprawia, że kanał się rozrasta, zasięgi się zwiększają. Także zapraszam do subskrybowania, komentowania, oczywiście też lajkowania. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!